Stary. Niezły tydzień nam się zapowiada, co? <laughs> Czekaj, jak ty masz na imię? Stefan... Stefan Wugong. Niezły jestem, pamiętam. <laughs> Tam. Słuchaj, ja przyjechałem tutaj wyrywać dupę. Wiesz, jak idę na taką imprezę, to czerpię energię z uśmiechu innych ludzi. O, mam już taki balans, balans, balans. <laughs> Słuchaj, ty widzę, że lubisz zielone. <laughs> Ty, karateka. <laughs> Może byś mnie nauczył jakiejś, wiesz, pozycji z Kamasutry? Ty, a ty... Powiedz mi tak, tak, ale tak szczerze, nie? Laski na ciebie lecą, nie?
Cześć Sabinka, cześć. <laughs> Co tam? Co tak wieje? No, na Helu jestem, na kajcie. Dobrze wieje, dobrze. Słoneczko świeci. Jest dobrze. Co? Nie ściemniaj, że nie możesz gadać. Weź. No dobra. No, nerka, hej. Halo? Paulinka, cześć. <laughs> No cześć. Wiesz, skąd dzwonię? No, z Ibizy dzwonię. <laughs> Nie no, w hostelu mieszkam. No, taki wyhaczyłem, mówię ci, tak świetni ludzie, imprezowo jest straszliwie, no. <laughs> No, z bani nie schodzę prawie, że. Ty, a wiesz, co? Nie możesz gadać. Aha. Mm. No, no dobra. A, a słuchaj, a dzwonisz? Nie no, a mogę ja później zadzwonić. Okej, no dobra, to trzymaj się, hej. Ale jesteś nudny. Właściwie każdy mógłby być nauczycielem zen. Nawet ja. Wugong z drugą. W ogóle jesteśmy tacy sami. Tylko ja jestem lepszy.